I niech wygra cała Polska! Ale cała Polska wygra tylko wtedy, kiedy będziemy zdolni do rozmowy.
Na placu Zamkowym ponoć jest garsteczka w porównaniu z nami, także tu jest moc.
Bardzo pozytywne, zawsze pozytywne, życzliwi ludzie, miło.
PSL cały za Trzaskowskim i za sprawiedliwością społeczną, a tego szkodnika trzeba odrzucić.
Którego?
Czy tego? Nawrockiego. Nawrocki wek poszedł. Za psem ogon nosić.
Dlaczego szkodnika?
Szkodnik! No bo <laughs> przecież on jest w ogóle i złodziejem, i szkodnikiem, i w ogóle narkomanem, i w ogóle...
No, bez przesady.
No jak nie, jak bez przesady?
Nie za ostry ten napis na...
Nie, on oddaje rzeczywistość. Trzeba posługiwać się językiem polskim precyzyjnie i dosadnie.
No ale bandzior to jest mocne słowo bardzo.
A na Alfonsa zabrakło i na lichwiarza jeszcze.
Nie, no przesadza pan z tym językiem.
Ale że co?
No to taki nieładny język, jak ma być zgoda w Polsce, jak się używa takich sformułowań.
Niech wasze tak znaczy tak, niech wasze nie, nie.
Na jakim marszu jesteśmy? Na marszu za wolnością i demokracją.
Przeciw faszystom, oszustom, złodziejom.
Nie możemy się pogodzić, żeby zwyciężyło kłamstwo. Nie możemy się z tym pogodzić.
Jakie kłamstwa ma pani na myśli?
Wszystkie w zasadzie. Od początku do końca. Pan Nawrocki nic w zasadzie prawdy nie powiedział.
Nie ma przesady w tym plakacie?
A w którym miejscu?
No bo wie pan, mi się kojarzy jednoznacznie, przynajmniej jedna połowa.
Ta prawa?
Tak.
Ta prawa, no jednoznacznie się kojarzy, ma się jednoznacznie kojarzyć. Jeżeli ten Nowogrodzki mówi, że Ukraina nie powinna wstąpić do NATO, pomimo tego, że Polska oficjalnie ustami prezydenta, poprzedniego prezydenta Kaczyńskiego, nawet PiSu, pan Kaczyński nawet mówił w 22 roku, że trzeba przemyśleć wysłanie wojsk, także...
Dobrze, a nagle czy to jest wystarczający dowód, żeby go przedstawić jako, no tutaj faszystę, tak?
Znaczy nie, dlaczego faszysta?
No opaska,
ale to nie. Aha, że faszysta, no można powiedzieć, ja uważam, że kaczyzm jest formą faszyzmu. Tak jak salazaryzm, tak jak frankizm, oczywiście. To są te same ideologie.
Myśli pani, że Nawrocki to jest nie Unia Europejska?
Oczywiście.
Ale nie mówi nic takiego.
Ale czuję, że jest przeciwko. Poza tym nie interesują mnie jego poglądy. To są poglądy, które odrzucam i nie słucham ich nawet.
Jeżeli kandydat nie potrafi mówić prawdy, okłamuje ludzi, jeżeli Kaczyński sieje tutaj jakąś propagandę, że obecne władze Tusk to są jakimiś wysłannicy Niemców, jakichś Soroszów, no to to nie jest, uważam, uczciwe.
No ale jakoś musimy w tej ojczyźnie być razem, co?
No tak, no ale trzeba prawdę trzeba mówić, prawda nie obraża, tylko prawda jest ciekawa.
To jaka jest prawda o Rafale Trzaskowskim?
No, że nie brał udziału w bójkach, w ustawkach, nie uczestniczył w wyłudzaniu mieszkań, nie pożyczał na lichwę. No taka jest prawda.
No dla mnie Trzaskowski, bo go kocham. Uważam, że to jest wspaniały człowiek, mądry, kulturalny, inteligentny, który będzie nas godnie reprezentował. Poza tym to jest człowiek z doświadczeniem, merytoryczny, no w ogóle same plusy.
Wybieramy Europę, wybieramy Unię.
Człowieka, poliglotę, takiego, który potrafi rozwiązywać szereg problemów, który robi to w Warszawie. Mamy nadzieję, że prezydentem będzie lepszym Polski.
Jest też poliglotą, zna bardzo wiele języków i ma też lepsze kontakty na arenie międzynarodowej, no bo jednak dużo więcej w tej polityce działał niż Karol Nawrocki.
Co panią daje taką nadzieję i energię?
No on!
Ludzie, wiara w prezydenta, który zrobi dla Polski wszystko. Potrafił będzie uszanować konstytucję, prawa człowieka. Nie będzie dawał krzyży białych dla majteczek kropeczki, tylko dla ludzi zasłużonych.
My jesteśmy babciami, ale przyjechałyśmy tu dla naszych wnuczek.
Nie gadaj, bo ja dziadkiem. Ja dla wnuków.
Dobrze. A Nawrocki?
Ojej, no w ogóle nie mam słów, jak można człowieka z taką przeszłością, no w ogóle, żeby był kandydatem nawet.
Ale ma doktorat, jest doktorem.
<laughs> No, można go w różny sposób zdobyć.
Co to za plakat, mogę zapytać?
To jest ukryta tożsamość pana Karola.
Tak.
Ale pan Karol się nie ukrywa w takiej kominiarce.
No właśnie on ukrywa tą tożsamość.
Może pan pokazać do kamery?
To jest prawdziwe przebranie pana Karola, a to jest jego prawdziwa twarz.
Nie przesadzacie?
Nie.
No jak to? To chyba pan Karol troszeczkę przesadził w swoim życiu.
Dziękuję.
Nie był Lech Kaczyński moim faworytem, ale to był człowiek kryształowy. To był prezydent wybrany w uczciwych, właściwych wyborach i choć z bólem to mówię, bo to nie był mój faworyt i nie na niego głosowałem, to była właściwa osoba na właściwym miejscu, tylko o innych poglądach. Proszę pana, każdy prawicowiec, pisowiec, jeżeli zestawi Lecha Kaczyńskiego, jego dossier, tak, czyli jego życiorys, jego doznania, jego dokonania, jego krystaliczny życiorys, ja tam nic nie znajduję. On chyba nawet nigdy nie zjadł koleżance dropsa w przedszkolu. To był człowiek, też nie wiem, ale to był człowiek uczciwy.
Tego nie wiem. No ale nie ma, już nie żyje.
Ale choć nie był to mój faworyt, ale dla tego człowieka mam ten właściwy, zdrowy szacunek.
Ten człowiek jest zaprzeczeniem kompletnie także samego Lecha Kaczyńskiego, a my to wiemy, bo jesteśmy świadkami tego w Gdańsku.
Ja uważam, że to nie będzie dobre rozwiązanie dla Polski, gdy rządzi ktoś, kto ma kontakty ze światem przestępczym i nie ma kontaktów z innymi krajami.
Będzie bardzo smutno.
Nie chciałabym, żeby jednak głową państwa był szemrany po prostu koleś, Tak, no się, no.
Był tak, gość, który bierze udział w ustawkach.
A wasi koledzy nigdy nie brali udziału w czymś takim?
Nie.
Nie.
Nie obracam się w takim towarzystwie i nie chcę też, żeby moim prezydentem była osoba, która się obraca jako dorosła osoba też.
W ogóle to cała Polska by straciła, jakby takiego złodzieja wybrała.
I takie są nastroje na wsi, tak?
Takie są nastroje. Nastroje wieś to jest niedoinformowana i ich tok myślenia jest nieodpowiedni, to jest moje zdanie. Ja sam ze wsi jestem. Uważam, że wieś jeszcze się obudzi, ale to ich problem.
Po prostu wybierzmy prezydenta, z którego będziemy wszyscy dumni. Cała Polska!
Wczoraj pomimo dosyć agresywnych takich prób wytrącenia Trzaskowskiego z równowagi, nie udało się to Sławomirowi Mentzenowi i myślę, że też Rafał przedstawił pewne racje Sławomirowi Mentzenowi w taki sposób, że jest je w stanie zaakceptować, bo ja sam osobiście znam bardzo wiele osób z tej społeczności, które popierają Konfederację albo popierałyby, gdyby odrzuciła one pewne takie, no już powiedzmy sobie, bardzo przestarzałe postulaty, tak? O to głównie chodzi, chyba jednak jesteśmy krajem europejskim i partie konserwatywne, czasami mocno konserwatywne w wielu krajach jednak stanęły po stronie, przypominam, że w Wielkiej Brytanii małżeństwa jednopłciowe zostały wprowadzone przez partię konserwatywną.
To zapytam inaczej, jest pan tutaj na marszu Rafała Trzaskowskiego, bo uważa pan, że on zagwarantuje wam większe, nie wiem, prawa czy opiekę niż Karol Nawrocki, tak?
Myślę, że przynajmniej zastopuje pewne najbardziej skrajne tendencje, które niestety w naszym kraju istnieją i uważam, że to będzie z korzyścią dla wszystkich, również z korzyścią dla prawicy, jeżeli prawica by się od tego powstrzymała.
A Karol Nawrocki jest dla pana zagrożeniem, jeśli chodzi o te sprawy?
No myślę, że biorąc pod uwagę, z jakich środowisk się on wywodzi, chyba wszyscy o tym wiedzą, on się nie wstydzi o tym mówić, to tutaj kwestia jest dosyć jednoznaczna.
Nawrocki wam się nie kojarzy z Unią, tak?
Nie, Nawrocki i całe środowisko chce wyjść. No.
No nikt tak nie mówi.
Dziwię się.
Nie.
Jak to nie?
Tak to mówi tylko Braun.
No Oni też cały czas szczują na Europę.
Oni też. Cały czas jest antyunijna. Tak?
Nigdy tego nie słyszałem.
Dziwię się rolnikom, którzy ich popierają.
A pan, przepraszam, kogo reprezentuje?
Otwarta konserwa, kanał na YouTubie.
Bo przecież rolnicy stracą dopłaty, tak? Ja pamiętam, jak ten kraj wyglądał 30 lat i oprócz pieniędzy dopłat Unia dała przede wszystkim procedury. Także wszystko jest klarowne i państwo jest klarowne. I działa bardzo dobrze.
To co będzie, jak za tydzień wygra jednak Nawrocki, czyli dla was to będzie trudny czas?
Wie pan co, to znaczy proste będzie. Po pierwsze myślę, że szybko ułaskawi swoich kolegów, a jego koledzy przecież porywali kobiety do niemieckich burdeli, prawda?
No, ja o tym nie słyszałem.
No to warto się dowiedzieć, całe to środowisko. Zresztą Nawrocki w Gdańsku dostał 16%, prawda?
A już kiedyś państwo było zawłaszczane przez mafię, prawda? Ono już było. Były haracze, każdy, kto otwierał biznes. Ci ludzie podniosą głowy. Mafia zawłaszczy państwo, niestety.
Który punkt programu Rafała Trzaskowskiego dla pań jest najlepszy, najciekawszy?
O matko, jest wiele punktów w sumie. Kurczę, no najlepszy punkt. Nie no, myślę, że na pewno ważna jest dla kobiet ta legalna aborcja, żeby te ustawy były podpisywane. Ważne uważam jest też jednak to 5% PKB na obronność, uważam. Myślę, że ważne jest to, żeby rozwijać służbę zdrowia, żeby wreszcie to wyglądało normalnie i żeby ona była dostępna tak naprawdę dla wszystkich, a nie tak, że teraz się czeka 2 lata po prostu na zabiegi. No i myślę, że to jest najważniejsze.
A jak tą służbę zdrowia budować, jak wszyscy chcą obiecywać niższe podatki? Nie da się tego.
Znaczy Rafał Trzaskowski nie jest za obniżeniem podatków, tylko żeby je Jest za tym, żeby je Podwyżki,
No u Mentzena mówił wczoraj, słuchałem, że jest. Nie podpisze żadnej podwyżki.
Podwyżki, ale nie jest za obniżką.
No, tylko że jak ceny rosną, podatki stoją, to de facto jest to obniżka dla budżetu.
Myślę, że nie.
Tę wielką, tę wielką rewolucję. Rafał Trzaskowski to chłopak z Warszawy.
Pan nas pyta moralnie, na co liczymy, czy też matematycznie? Matematycznie liczymy na to, że będzie ponad 70% i wtedy Trzaskowski w sposób oczywisty otrzyma głosy tych, którzy w pierwszej nie poszli. Natomiast jeśli pan nas pyta moralnie, tak jak koleżanka powiedziała, my liczymy na to, że i to teraz jest oklepane, bo druga strona to krzyczy, my naprawdę uratujemy Polskę przed tym, co ten człowiek nam zgotuje. To będzie Duda turbo, tylko że nie miękki i tylko polityczny, tylko moralnie upadły.
Przyniesie efekty ten marsz?
Sądzę, że tak, podobnie jak w październiku 23 roku.
A co będzie, jeśli wygra kandydat nie po państwa myśli?
No będzie tak, jak jest.
Czyli? No jest Platforma przy władzy.
No nie, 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 prezydent jest inny. Ten prezydent może być taki sam albo gorszy.
Chcemy, żeby była równość, żeby ludzie szanowali siebie nawzajem.
Żeby wreszcie coś się zmieniło.
Dokładnie. Zależy nam na zmianie, której jakby na razie nie widać.
Ale jakiej zmianie? Bo rządzi Platforma Obywatelska, Polska 2050, PSL, Lewica. To co się ma zmienić?
Chcemy, żeby prezydent wreszcie nie wetował ustaw i żeby szybko, Dokładnie, żeby wszystko szybko przeszło.
miał jakieś swoje inicjatywy też. Nie był po prostu
biernym pionkiem.
Tak,
teraz jest niedobrze dla pań.
Teraz jest niedobrze.
Nie chcemy długopisu.
My zwyciężymy, wolna Polska zwycięży.
Czyli jaka to będzie Polska? Teraz jest niewolna? A teraz?
Mówimy o wyborach prezydenckich.
Ja wiem, ale teraz jest to jeszcze niedemokratyczna.
Nie, no jest demokratyczna, ale...
Powiedzmy sobie szczerze, demokracja jest budowana. To była transformacja, weszliśmy w układy międzynarodowe w postaci paktów wstąpienia przede wszystkim do Unii i do NATO. I teraz My tu demonstrujący właśnie tego chcemy pilnować i tą drogą iść.
Walczę o Polskę demokratyczną.
Czyli jaką?
Sprawiedliwą, nie bandytów, nie złodziei.
No ale rządzi od 2 lat Platforma właściwie, tak? I co jest niesprawiedliwie?
Sprawiedliwie jest. Tylko jest zabetonowane wszystko. Co to za...
Otwarta konserwa, kanał na YouTubie.
To chyba jesteście trochę z Republiki. Dziękuję.
Nie, z żadnej Republiki, jesteśmy samodzielni.
Polska cała dla Rafała! Polska cała! Przewidzi zwycięstwo koszulka. Tak jak w 23 roku miałam napis Runą mury Kaczystanu.
A jak będzie inaczej, to co wtedy?
Nie, wierzymy!
Nie ma.
Wierzymy w naród polski. Tak. Tyle żeśmy przeżyli, tyle obaliliśmy komunizm, wygraliśmy z innymi przeciwnościami losu i na pewno teraz wygramy.
Tylko Trzaskowski.
Można jeszcze zostać w domu.
Nie, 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 nie.
Na wszystkie marsze.
A co będzie, jak wygra kandydat nie po waszej myśli?
To chyba wyjedziemy za granicę.
No to będzie katastrofa.
Dlaczego?
No dlatego, że zdemolują Polskę, dlatego, że będzie taki ruch na wschód.
A jak wygra nie ten, na którego byście pani chciała?
Wyjeżdżam z Polski.
A co jeśli by wygrał Nawrocki?
Po Polsce.
Polska by była w bardzo dużym dołku.
niestety Tak.
No prawdopodobnie musiałby zostać rozwiązany rząd i byłoby prawdopodobnie ponowne wybory przedwczesne, dlatego że no, rząd by żadnej ustawy nie mógł praktycznie przepchnąć i wszystko by było blokowane przez prezydenta.
Jak nastroje?
Nastroje.
Bardzo pozytywnie.
<laughs> Bardzo pozytywnie, optymistycznie.
A jak za tydzień wygra kto inny?
No będziemy w tej rzeczywistości, w której będziemy.
wygra, Ten wygra.
Ale pogodzą się państwo z wyrokiem. Czy Z wynikiem może bardziej, tak?
Zdecydowanie tak. <laughs> Z wyrokiem, dobrze.
Trzeba będzie sobie, a może dobrze powiedziane, że może być to wyrok.
Którego pani popiera?
No to będzie mi ciężko. Bardzo.
I co wtedy?
Nie wiem, trzeba będzie żyć. Nie wiem, to jest coś strasznego.
Polska cała! Na Rafała! Polska cała! Na Rafała! Ale drogie panie, jak będzie Polska cała Rafałowa, to co z resztą narodu? Są ludzie, którzy głosują inaczej. I co wtedy będzie?
Nie będą głosować inaczej. Dzisiaj zmądrzeją.
Nie będą głosować inaczej. Dzisiaj zmądrzeją.
Będzie dobrze! Będzie dobrze! Będzie dobrze! Będzie dobrze!